Zobaczmy, jak skonfigurować kopię zapasową dla maszyny wirtualnej, wykonywaną ręcznie albo uruchamianą automatycznie, używając narzędzia wbudowanego w Integrated Computing Standard. Posiadam maszynę wirtualną i chcę objąć ją automatyczną kopią zapasową. Z menu nawigacyjnego wybieram Data Protection. Klikam na kafelek reprezentujący V D C i z Assets wybieram Standalone V Ms. Tu widzę wpis reprezentujący moją maszynę. Wciskam wielokropek i następnie Manage Policy. Wyświetlają się polityki backupu wykupione w mojej organizacji. Zaznaczam jedną z nich, a następnie zaznaczam checkbox Protection Status i wciskam Save. Od tego momentu moja maszyna wirtualna podlega ochronie. Codziennie będzie robiona automatyczna kopia zapasowa jej dysków. Dla maszyn podlegających automatycznej kopii zapasowej dostępny jest również tak zwany ad hoc backup, czyli możliwość utworzenia kopii zapasowej ręcznie w dowolnym momencie. Na głównym ekranie Data Protection możemy sprawdzić ilość miejsca dostępnego pod takie kopie oraz czas ich przechowywania siedem dni. Utwórzmy taką kopię. Przechodzę do kafelka V D C, w Assets Standalone V Ms widzę moją maszynę, klikam wielokropek i wybieram Backup Now. Zatwierdzam i w dolnym panelu Tasks na stronie mogę śledzić postęp tworzenia mojej kopii zapasowej. Kiedy zostanie już utworzona, znajdę ją w Copies Standalone V Ms. Zobaczmy jeszcze, czym różnią się te polityki, które przypisujemy maszynom wirtualnym. Obok przycisków Assets i Copies znajduje się również przycisk Policies. Wciskając go, widzę listę dostępnych polityk ze skróconym opisem tekstowym. A więcej szczegółów dostępne jest po kliknięciu wielokropka i wybraniu Show Policy Detail. W kolejnym odcinku zobaczymy, jak wykorzystać taką kopię zapasową i na jej podstawie przywrócić maszynę wirtualną.